Wspólnota Mocni w Duchu, jesteśmy w Zofiówce, a teraz kilka zdań o tym, co tu robimy, powiedzą dziewczyny.
Cześć, jesteśmy w Zofiówce na spotkaniu dla osób nowych, to znaczy takich, które są we wspólnocie do roku czasu. No i mamy tutaj zarówno strawę duchową, jak i taką strawę napełnienia brzucha. <laughs>
Dokładnie. Poznajemy się, poznajemy wspólnotę. Osoby nowe mają okazję poznać doświadczenia ludzi, którzy w tej wspólnocie są karmieni, czują się wyjątkowo, ponieważ to są wyjątkowe relacje i jest to wyjątkowe miejsce. A dlaczego? To wszystko tutaj dowiadujemy się na miejscu.
I oprócz budowania relacji poprzez zabawę, mamy też strawę duchową, czyli konferencje, świadectwa, no i wspólnie spędzony czas. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Cześć, jestem Piotr, pewnie trochę mnie znacie. Tutaj w Zofiówce jak co roku robimy spotkanie dla ludzi, którzy dopiero co trafili do wspólnoty. No ja w tym uczestniczę już ze 3 czy 4 lata jako taki trochę prowadzący, trochę konkursy prowadzący i bardzo to lubię te spotkania i wierzę w to, że te spotkania mają bardzo duży i głęboki sens, zwłaszcza dla tych ludzi, którzy tutaj przychodzą po raz pierwszy, bo oni trochę nas poznają, tych starych, mocnych, tych takich doświadczonych. I po prostu fajne jest to, że my się im pokazujemy, że na nich zależy, aby byli, zostali i przyłączyli się do tej wspólnoty, bo życie w wspólnocie nie jest takie łatwe i czasem przyjemne. I czasem też staramy się o tym im mówić, że może być różnie, może być i miło, i niemiło, ale wszystko zależy od nas samych, jak bardzo chcemy w tej wspólnocie być, działać, służyć i brać po prostu, bo w tej wspólnocie też bardzo, bardzo dużo bierzemy i wszystkich nowych, którzy kiedyś to będą oglądali, zachęcam serdecznie, aby szli do Mocnych w Duchu w Łodzi na ulicę Sienkiewicza. Taka krótka reklama, dzięki.
Powiem kiedy. Dobra.
La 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 la.
Go! Rozgrzewamy aparat mowy.
La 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 la.
3, 2, 1, go.
Cześć, witajcie. Jesteśmy w Zofiówce, przedwojennej letniskowej miejscowości pod Łodzią.
Cześć. Zgadza się.
Mogą tutaj nas poznać wszyscy, którzy dopiero się wdrażają we wspólnotę, są do roku we wspólnocie,
Są do roku we wspólnocie, a nawet ci, co są troszkę dłużej.
mogą nas zobaczyć też z innej strony. Na przykład z każdej.
Z każdej.
Jak to jest napisane, albowiem nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają.
Amen. Także kochani, zapraszamy, bo to jest fajnie, śmiesznie, pogaduszki są różnego, tematycznie i w ogóle zapraszamy Was, bo można się spotkać.
Hej, witajcie, jesteśmy tutaj posłani w duchu. Gramy dla Boga, uwielbiamy i Was serdecznie na spotkania zapraszamy. Poniedziałek 19 godzina, wspólnota Mocni w Duchu. Zapraszamy Was serdecznie. Nie może Was zabraknąć.
Hej!
Hej!
Biegnę na spotkanie!
Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj wszystkimi z Wami być. Ja w sumie chyba, mimo że jestem tutaj od 2 miesięcy w tej wspólnocie, to rok czekałam na to spotkanie, bo wiedziałam, że takie spotkania są i bardzo się cieszę, bo mogłam poznać no, ludzi, którzy raz, że są życzliwi, a dwa, prawdziwi i żyją chyba Bogiem, znaczy, że chyba, żyją Bogiem i to są wartości, które gdzieś są bardzo blisko mojemu sercu i takich ludzi po prostu brakuje tutaj w Łodzi. No i bardzo się cieszę, bo mogłam przeżyć modlitwę wstawienniczą, której bardzo mi brakowało i się zbierałam, żeby dotrzeć w poniedziałek przed spotkaniami na tą modlitwę i mogłam jej doświadczyć tutaj, więc chwała Panu.
Jestem bardzo wdzięczna za dzisiejszy czas, za ludzi, których spotkałam, za to miejsce cudowne, za każdą chwilę, za modlitwę, za uwielbienie.
Chwała Ci, Panie.
Chodź, panie.
Z całego serca cieszę się, że tutaj jestem, ponieważ potrzebuję właśnie ludzi takich, którzy mają głęboką wiarę w sobie, prowadzi ich Duch Święty i to w mojej ocenie to są po prostu ludzie, przy których chcę być, przy których chcę sama wzrastać, się rozwijać. Przy tym wszystkim, co dzisiaj się dookoła na świecie dzieje, to po prostu jest dla mnie coś cudownego. Bardzo tego potrzebowałam. Cieszę się, że tu jestem. Bogu z całego serca dziękuję, że mnie tu przeprowadził tak znienacka, bo jestem pierwszy raz i się bardzo cieszę i na pewno będę z wami. Chwała Panu.
Ale ja teraz nie robię zdjęcia, ja teraz nagrywam. <laughs>
Jeżeli myślisz tylko, że warto przyjść do wspólnoty, rozważasz, masz jakieś pragnienie w sercu, słuchaj, przyjdź do nas.
Przyjdź, warto.
Poniedziałek, godzina 19, Sienkiewicza 60.
Zapraszamy serdecznie.
Amen.
Hej!
Tu Zofiówka, tu śpiewają, tam modlitwa, tu grill, tu ludzie, tu staw, tu też ludzie, tu drzewo, tu kiedyś byli ludzie, tu gospodarz, tu poprzedni lider, tu obecny lider, tam gdzieś jest nowy lider, tu mocni w duchu.